Witam serdecznie, Bogusz Kasowski, Surowcowe Info w poniedziałek dwudziestego czwartego lipca. Dzisiejszy program będziemy skupiać się wokół tematyki decyzji amerykańskiej Rezerwy Federalnej w temacie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, a raczej, ponieważ ta decyzja już co do zasady jest pewna, to raczej będziemy się skupiać na wpływie kolejnych ewentualnych decyzji Fedu, czy też jak rynek zacznie odbierać nam właśnie ten aspekt. W temacie oczywiście stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych nasuwa się nam oczywiście podejście w kierunku złota, natomiast o złocie oczywiście jak najbardziej będzie, jak w praktycznie każdym moim programie. Niemniej jednak w temacie złota w kontekście decyzji środowej Fedu będę mówił w specjalnym webinarze jutro o godzinie osiemnastej, link znajdziecie w opisie. Jednak temat złota też będzie przeze mnie szerzej poruszony w, podczas sobotniej konferencji online. Też link do niej znajdziecie w opisie, więc też będzie można się z nim jak najbardziej zapoznać. I oczywiście zachęcam do gorąco do wzięcia udziału. Natomiast dzisiaj będziemy mówić w szerokim spektrum, czy Fed będzie nam wpływał na te najróżniejsze surowce i w jaki sposób on może wpłynąć. Tak więc nie przedłużając, zerknijmy, jak wygląda sytuacja na wykresach i już będziemy patrzeć, jak ewentualnie można to poprzekuwać na nasze własne chwalebne zyski. Zapraszam. I zaczniemy od złota, gdzie jak najbardziej tutaj bym chciał wspomnieć, że rynek zachował się nam zgodnie z moimi prognozami, czyli nie przekroczył strefy wsparcia w tym przedziale dziewięćset czterdzieści do dziewięćset pięćdziesiąt dolarów za uncję. Oczywiście tysiąc dziewięćset czterdzieści do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dolarów. Widzimy, że w czternastego lipca dotknął zaledwie tego poziomu, siedemnastego lipca go zaatakował, ale nie przebił w żaden sposób i wrócił powyżej i w tej chwili jesteśmy powyżej. Oczywiście uznaje się, że w tej chwili stop, podwyżka stóp procentowych w środę jest raczej pewna. Widać to również na Fed Watch Tool od C M E, gdzie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent uczestników rynku uważa, że stopy procentowe zostaną podniesione. W tym momencie oczywiście wydaje się być to dość logiczne. Ten wykres oczywiście, ten zrzut ekranu macie dostępny na stronie surowcowej Info, gdzie serdecznie zapraszam. Także jest dostępny tam wykres dla mm, potencjalnego posiedzenia w marcu przyszłego roku, kiedy to ma według większości uczestników rynków dojść najpóźniej do obniżenia stóp procentowych, do rozpoczęcia cyklu obniżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych.
Dla rynku złota oznacza to mniej więcej, że jeżeli Jerome Powell podczas wystąpienia po decyzji o stopach procentowych w środę nie wyskoczy z jakimiś dziwnymi pomysłami, no to raczej będziemy mieli do czynienia z sytuacją, w której złoto powinno zacząć zyskiwać, potwier- uzyskując potwierdzenie ze strony Fedu, że cykl podwyżek stóp procentowych został zakończony, pomimo tego, że wcześniej pojawiały się głosy, że konieczne mogą być jeszcze jedne lub dwie podwyżki, pomijając tą oczywiście lipcową. Więc tutaj myślę, że to będzie dość istotne. Według Daniela Pavilsona, starszego stratega rynkowego w E J O Futures, E J O, myślę, że stopy procentowe będą dość wysokie w dającej się przewidzieć w przyszłości. Biorąc pod uwagę, że większość analityków na dzień dzisiejszy, czyli dwa dni przed decyzją Fedu i wystąpieniem Powella po decyzji, prognozuje utrzymanie się wysokich stóp procentowych powyżej pięciu punktów procentowych do marca przyszłego roku, co jest dość sporym wyzwaniem, ponieważ nie tak dawno jeszcze mówiliśmy, że jest spora szansa według analityków na obniżki jeszcze w tym roku, no to myślę, że może mieć on rację. Choć cykl obniżenia stóp procentowych może też przyspieszyć w końcu, skoro były podwyżki o pół punktu procentowego, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby docelowo obniżać stopy procentowe o takie właśnie wartości. Patrząc na rynki zbożowe, widzimy oczywiście, że moja prognoza dotycząca wzrostów była słuszna. Tu oczywiście wzrosty są podyktowane tym, że Rosja wycofała się z umowy zbożowej o eksporcie z ukraińskich portów na Morzu Czarnym, co zdaniem O N Z jest tutaj decyzją, która doprowadzi do głodu i śmierci nawet głodowej w wielu biedniejszych rejonach ze względu na wzrost cen surowca. Jak widzimy, on wzrasta nie aż tak mocno, bo jak sobie przypomnimy, to w marcu ubiegłego roku mieliśmy szczyt na poziomie ponad tysiąca trzystu pięćdziesięciu centów. Tak więc w tej chwili poziom siedemset pięćdziesiąt centów nie jest aż tak wysoki. Ale O N Z uważa, że spadek, że umowa zbożowa mocno przyczyniła się do bez-, wzrostu bezpieczeństwa żywnościowego. W tej chwili też Rosja ostrzeliwuje porty ukraińskie, a także prowadzi ćwiczenia związane z ostrzeliwaniem okrętów jednostek pływających. Pojawiły się też zarzuty, że na jednej z jednostek towarowych doszło do i zmiany nazwy, jak i do określenia obecności ładunków wybuchowych, mimo że jednostka formalnie miała przewozić właśnie zboża. Tutaj też dochodzi do, dochodzą informacje, że Ukraina zapowiada, że także będzie ostrzeliwać statki handlowe Rosji, by, czy też wypływające z Rosji, żeby tutaj no, w jakiś tam sposób się odpłacić.
Do tego ciężko się odnieść, dopóki nie dojdzie faktycznie do jakiegoś ataku na jednostkę handlową z żywnością i być może jej zatopienia, być może jej zatrzymania, choć będą to oczywiście czynniki jak najbardziej prowzrostowe. Ja tutaj jestem jeszcze optymistą, choć dość spokojny, ponieważ tutaj bardzo dużym czynnikiem będzie kwestia pogody w Stanach Zjednoczonych, by tutaj móc określić, jak wygląda sytuacja. Jeżeli chodzi o Europę, Francuzi do, do wczoraj zebrali pięćdziesiąt osiem procent pszenicy ozimej, co jest wynikiem powyżej pięcioletniej średniej, która wynosi pięćdziesiąt trzy procent, ale sporo poniżej analogicznego okresu z ubiegłego roku, wynosi, gdzie zebrano siedemdziesiąt dziewięć procent pszenicy ozimej. I to wynika z faktu, że te warunki pogodowe nie są tak suche. Europa w ogóle doświadcza bardzo tutaj skomplikowanych problemów klimatycznych. Mamy do czynienia z powodziami błyskawicznymi na północy Włoch. Środkowe Włochy cierpią z powodu ekstremalnie wysokich temperatur. Mamy bardzo dużą liczbę pożarów, między innymi w Grecji, więc tutaj jest to kwestia naprawdę bardzo dużych problemów. W Chinach pojawiły się tajfuny, sporo pożarów pojawiło się na zachodnim brzegu Stanów Zjednoczonych, na zachodnim wybrzeżu. I tu z pomocą też może przyjść nam mapy od Google, które dodały funkcjonalność w postaci właśnie mapy pożarów. Tych oczywiście największych. Tak więc tutaj zyskujemy kolejne narzędzie, które oczywiście dotyczy nie tylko zbóż, tak, czy też roślin ogólnie, surowców uprawnych, ale przecież także surowców energetycznych, ponieważ mogą być zakłócone linie przesyłowe, mogą być zakłócone procesy wydobycia, mogą być zakłócone procesy transportowe. Tutaj również wtedy dochodzą kwestie kopalni różnych metali, więc tak naprawdę wszystkie rynki surowcowe mogą być dotknięte przez pożary, jeżeli będą one w niewłaściwym miejscu. A dzięki tej nowej funkcjonalności faktycznie możemy sobie też zerkać, czy jakieś miejsce znane, czy też dół objęte tutaj, bardzo istotne dla danego rynku, nie jest objęte pożarami. Więc ta sytuacja tak wygląda dla zboża. Ja jestem nadal optymistą, choć tak jak mówię, trzeba mocno zwracać uwagę na sytuację pogodową w Stanach Zjednoczonych. W przypadku bawełny, o której nie tak dawno przecież mówiliśmy w programie, chciałbym zauważyć, że technicznie sytuacja się nie zmieniła. Jest całkiem ciekawa okazja, żeby spróbować rozegrać ją technicznie ze spadkiem w okolice siedemdziesięciu dziewięciu osiemdziesięciu centów. W ramach tego, tej konsolidacji, w której ten rynek tkwi tak naprawdę od pół roku, czyli przedział siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt siedem centów, więc tutaj Jak najbardziej jest to technicznie do rozegrania, natomiast mieliśmy czynnik prowzrostowy ze względu na to, że Chiny przyznały firmom niepaństwowym kolejne trzy czwarte miliona ton metrycznych kontyngentów importowych na bawełnę, z czego większość ma pochodzić z Brazylii, więc tutaj odzwierciedlenia mocnego na kontraktach amerykańskich nie ma. Niemniej sugerować to może jakiś czynnik jednak pobudzenia gospodarki chińskiej. Co prawda w innych aspektach analitycy nie są zbyt pozytywnie nastawieni do zmian, jakie zachodzą w Chinach, ale tutaj powiem szczerze, że jestem też, uważam, że tutaj jest pewien potencjał, że jest to pierwszy sygnał, że faktycznie ta gospodarka chińska może nam się rozwijać troszkę jednak lepiej niż wszyscy, tak jakbyśmy sobie wszyscy życzyli, ale jak już straciliśmy nadzieję. Więc tutaj jest dość ciekawe. Tu oczywiście czynnikiem wspierającym cenę bawełny, gdzie mówię technicznie jesteśmy na aspekcie konsolidacyjnym i też na spadek, to jednak za spadkiem może też przemawiać sytuacja na ropie naftowej. Pozwoliłem sobie już zaznaczyć offline, poza kamerą, e, poza nagraniem, sytuację na rynku ropy, która może oznaczać, że jesteśmy w rynku jakimś konsolidacyjnym i ten sygnał byczy się nam nie pojawi do końca wakacji. Tutaj oczywiście zapowiedź spowolnienia czy też zatrzymania podwyżek stóp procentowych w U S A jest czynnikiem mocno wspierającym ceny ropy naftowej. Jednak mamy czynniki bycze, niedźwiedzie, tak? Czyli tutaj przede wszystkim chodzi o sytuację, w której um, Zjednoczone Emiraty Arabskie zapowiedziały, że istniejące cięcia OPEC są wystarczające dla zrównoważenia rynku. To jest czynnik byczy, także zapowiedzi Wenezueli, która w tym miesiącu wydobywa średnio osiemset trzydzieści jeden tysięcy baryłek ropy dziennie, ma wzrosnąć to wydobycie do miliona baryłek do końca roku, a także milion siedemdziesiąt sześć milionów baryłek w przyszłym roku, więc tutaj czynnik prowzrostowy pomimo tych amerykańskich sankcji jest też dość istotny i może nam jak najbardziej wpływać na sytuację na rynku ropy naftowej. Zapasy ropy w Szanghaju nam troszkę spadły, osiem przecinek siedemdziesiąt siedem procent w ciągu tygodnia. Liczba odwiertów w U S A spadła do najniższego poziomu od marca ubiegłego roku, czyli pięciuset trzydziestu aktywnych punktów. To spadek o siedem w ciągu tygodnia i w ubiegłym tygodniu to był spadek też chyba o trzy punkty, jeśli dobrze pamiętam tę liczbę. Więc tutaj czynniki, to jest czynnik oczywiście spadek produkcji jest czynnikiem prowzrostowym, natomiast wzrost produkcji w Wenezueli z możliwością eksportu jak najbardziej tutaj jest czynnikiem prospadkowym, więc też wspierać, jeżeli jakaś korekta by nastąpiła na cenach ropy, żeby ta cena walczyła nam w tym przedziale siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć dolarów, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa przez okres wakacyjny, czyli tej takiej trochę posuchy inwestycyjnej, to myślę, że jak najbardziej tutaj byłby to czynnik również wspierający nam spadek na cenach bawełny, tak, ponieważ no, wiemy, że tkaniny, tworzywa sztuczne, e, Poliestrowe pozyskiwane z ropy naftowej są też tutaj formą konkurencji i też w jakiś sposób przez to bawełna jest skorelowana z cenami ropy. Więc z punktu widzenia technicznych, z czego jeszcze fundamentalnie troszkę poparcia to ma w, dla rynku ropy, możemy się spodziewać, że te rynki będące w konsolidacji technicznej troszkę nam mogą się zsunąć w tych dniach, zwłaszcza do środowej decyzji, czyli w perspektywie najbliższych no niecałych e, dwóch i pół doby. Oczywiście mówiąc o różnych rynkach, nie można zapomnieć o kawie. Tutaj też już narzuciłem z FIBO, żeby tutaj nie tracić czasu w programie na zmianę koloru. Widzimy, że moja czerwcowa prognoza na spadki się sprawdziła. Co prawda po pewnej korekcie w górę tej konsolidacji, ale się jednak sprawdziła. Myślę natomiast, że w tej chwili rynek ma bardzo niewielkie szanse na przebicie poziomów przedziałów powyżej stu osiemdziesięciu centów. Co prawda w Brazylii mamy, jeżeli chodzi o kawę, ograniczenie podaży ze względu na to, że te ceny spadły i chcą tutaj trochę brazylijscy farmerzy przeczekać. To jednak mamy całkiem niezły wynik, ponieważ sześćdziesiąt sześć procent zbiorów kawy w Brazylii zostało już zakończonych. To jest bardzo blisko wieloletniej średniej. Więc tutaj tego czynnika prowzrostowego raczej nam zabraknie. Co prawda spodziewam się, że ten rynek nam podejdzie do tego poziomu sto sześćdziesiąt sześć siedemdziesiąt jeden. Tutaj jest jeden poziom FIBO. Tutaj widzimy, że znosi się też tym dużym FIBO, który ma szczyt z września, dołek ze stycznia. Też widzimy, że one się bardzo mocno nakładają, tak? Szczyt był też na zniesieniu sześćdziesiąt jeden osiem. Tutaj mamy różnicę dwóch centów przy tych dwóch zniesieniach w okolicach stu dziewięćdziesięciu dwóch, stu dziewięćdziesięciu czterech centów. Tutaj też jest różnica około centa, nieco ponad cent przy zniesieniu około stu osiemdziesięciu centów. Tu jest różnica czterech dziesiątych centa, tak, przy tym zniesieniu na poziomie stu sześćdziesięciu sześciu centów, więc widzimy, że oba poziomy, oba zakresy Fibonacciego są słuszne i skuteczne, więc tutaj myślę, że jest szansa, że do tych poziomów sto sześćdziesiąt sześć i pół mniej więcej dojdziemy. To jest wysokie prawdopodobieństwo, natomiast czy później zaatakujemy wyższy poziom sto siedemdziesiąt cztery centy, czy też będziemy ograniczeni przez S M A pięćdziesiąt pięć, jest pod znakiem zapytania na dzień dzisiejszy. Totalnie nie umiem stwierdzić, czy ma szansę taki scenariusz. Oczywiście, skoro już jesteśmy przy kawie, możemy spojrzeć na cukier, gdzie te ceny nam rosną przede wszystkim dość stabilnie w miesiącu lipcu, natomiast tak, no dobre prognozy Brazylii są czynnikiem hamującym wzrost, więc raczej tutaj nowych szczytów się nie spodziewam, choć też tutaj przedłużyłem ten zakres, który widzimy, on był wcześniej, we wcześniejszych programach trochę krótszy, ponieważ uważam, że mamy spore szanse, że oczekując na wpływ El Niño na produkcję, czy też uprawy cukrowe w Indiach, czy też Tajlandii, będziemy w tym szerokim zakresie dwu i pół centowym do końca tego, tych wakacji, czyli też właśnie ten sezon posuchy. Cukier tutaj oczywiście zatrzymanie cyklu podwyżek stóp procentowych w U S A jest czynnikiem prowzrostowym dla cukru, ponieważ oznaczać będzie, że zwłaszcza jeżeli pojawi się już zapowiedź, że są szanse na przykład na obniżki w grudniu czy w styczniu, to byłyby tutaj ten, byłby tutaj ten aspekt na tyle istotny, że mógłby oznaczać, że po prostu ta konsumpcja nam wzrośnie, a cukier jest jednak nadal bardzo istotną częścią tutaj branży żywieniowej, więc ten czynnik zapotrzebowania mógłby być dość interesujący i ciekawy. Jeszcze bardzo szybciutkie spojrzenie na sytuację na rynku. O, przepraszam, to jest kukurydza, a ja nie chciałem kukurydzy otworzyć, tylko chciałem otworzyć i nie widzę, gdzie mam ryneczek kakao, więc chyba będę musiał sobie go przywrócić gdzieś tutaj. Kakao, tak, oczywiście interesują mnie amerykańskie kontrakty, na których też nadal mamy bardzo wysokie ceny, choć mogą one nam odrobinkę się zmniejszyć ze względu na to, że zapasy kakao nam co prawda spadły w ósmy tydzień z rzędu, podczas gdy w poprzednim sezonie nam rosły, ale są zaledwie dwa procent niższe niż w poprzednim sezonie. Z kolei jeżeli chodzi o przerób kakao, no tutaj mamy całkiem duży spadek, więc tutaj zapotrzebowanie, czyli strona popytowa nam się obniża. Europejski przerób pięć przecinek siedem procent spadek rok do roku. Analitycy spodziewali się spadku nie więcej jak jeden procent, więc naprawdę dużo. Z kolei przemiał w Ameryce Północnej spadł do stu dwóch, niecałych stu dwóch i pół tysiąca ton, czyli jest to spadek o ponad jedenaście i pół procent. Więc te wartości są naprawdę, bym powiedział, bardzo duże spadki po stronie popytowej, więc tutaj powinny one zacząć szukać jakiegoś odzwierciedlenia w tych cenach. Dlatego ja w tej chwili sobie cofam, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja na tym właśnie rynku. To jest bieżący kontrakt. Pozwolę sobie wtedy na tym bieżącym kontrakcie naciągnąć poziomy FIBO od dołka z września ubiegłego roku do szczytu teraz w miesiącu lipcu. I myślę, że tutaj jesteśmy w stanie odnotować jakąś korektę. Myślę, że spokojnie sto dwadzieścia dolarów do trzy tysiące trzysta jest jak najbardziej realnym poziomem, realnym zasięgiem. Natomiast trzysta pięćdziesiąt także wydaje się być jako taki take profit dwa możliwe do osiągnięcia.
I jeszcze na sam koniec sytuacja na rynku gazu ziemnego. Tutaj już przeciągam, bo możemy sobie przedłużyć ten zakres. Mieliśmy wyjście, takie trochę fałszywe wyjście z tego zakresu inside barowego. Drugie fałszywe wyjście, choć też już wtedy dało się troszkę zarobić. No ja nie trafiłem, bo byłem totalnie poza rynkiem. Natomiast w tej chwili europejskie zapasy gazu ziemnego są, znaczy nasze magazyny europejskie są pełne w osiemdziesięciu dwóch i pół procent. Z kolei japońskie magazynowanie jest nieco powyżej pięcioletniej średniej, choć poniżej poziomów z analogicznych okresów w ubiegłym, jak i w dwudziestym pierwszym roku. Tutaj także rynek gazu ziemnego, troszkę mniej amerykańskiego jeszcze, będzie tutaj reagował na wenezuelskie plany rozwoju swoich rezerw gazowych, gdzie P D V S A chce współpracować z Eni, z Repsolem, z francuską jedną firmą. W tej chwili też współpracować chce z Trinidadem i Tobago, które mają e, wspólne pola gazowe na mors-, na morzu, gdzie też tutaj Shell może uczestniczyć, ponieważ jest głównym producentem w Trinidadzie właśnie. Ceny spotowe w Azji w ubiegłym tygodniu wyniosły drugi tydzień z rzędu dziesięć przecinek osiem dolara za M M B T U. E, więc tutaj mamy bardzo niewiele popytu, głównie ze strony Indii i Tajlandii, które chcą wykorzystać te dość relatywnie niskie ceny. E, one są nadal dość wysokie w kontekście wieloletnich średnich, natomiast są dość niskie w kontekście ostatnich osiemnastu miesięcy. Podczas gdy prognozowany popyt wraz z eksportem na ten tydzień w U S A to sto pięć przecinek siedem miliarda stóp sześciennych, w przyszłym tygodniu sto siedem. Podaż ma wynosić sto jeden i pół miliarda średnio w lipcu. Przepływ do terminali eksportowych w U S A poniżej trzynastu miliardów stóp sześciennych. Eksport do Meksyku stabilnie sześć przecinek sześć miliarda stóp sześciennych dziennie. Natomiast liczba aktywnych odwiertów spadła nam o dwa do poziomu stu trzydziestu jeden aktywnych punktów. Tak więc ten skok o jedenaście punktów praktycznie został już zniwelowany. Amerykańskie zapasy gazu w ubiegłym tygodniu wzrosły praktycznie w punkt zgodnie z prognozami. Tam było plus czterdzieści jeden faktycznego, czterdzieści cztery wzrostu, e, prognozowanego, natomiast czternaście procent powyżej pięcioletniej średniej, co nam bardzo mocno właśnie hamuje ceny przed dalszymi wzrostami. Aczkolwiek dalej jestem optymistą, że ten rynek ma perspektywę wzrostu w stronę trzy zero. Myślę, że może to nastąpić raczej w sierpniu niż w lipcu, e, natomiast myślę, że są ku temu całkiem niezłe perspektywy. Dziękuję za uwagę. Przypominam, jutrzejszy webinar o osiemnastej, link w opisie. Konferencja w sobotę, jeszcze po drodze oczywiście czwartkowy program, tak więc parę razy mnie w tym tygodniu Usłyszycie, zobaczycie i myślę, że jak najbardziej warto. Tak więc serdecznie zapraszam na te kolejne trzy moje pojawienia się w tym tygodniu. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do polubienia materiału, udostępnienia go dalej. Oczywiście subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i powodzenia na rynkach.